Przebycie pakiet wydajności. O! Moi drodzy, dobrze, że jestem tu. Słuchajcie, mam pytanie. Gracie w C S A?
Remek, masz zakaz reklamowania skrzynek na moim kanale.
Nie będę reklamować skrzynek, co ty?
Ani żadnych kantorów do skinów, ani żadnego takiego gówna.
No, że nic takiego, ty jesteś poważna? Gracie w C S A, tak? A interesują was skiny?
Remek!
No poczekaj, nie wiem. Słuchajcie, właśnie organizuję giveaway. U mnie na Discordzie macie kanał i tam macie giveaway, konkurs.
Ej kurwa, ty jesteś, nie wiem, upośledzony czy jaki? Mówię ci, nie reklamuj kurwa tych rzeczy u mnie.
Ale ja mam konkurs po prostu, o co ci chodzi?
No co mnie to obchodzi kurwa? Nie reklamuj go u mnie.
Czemu? Przecież to oni mogą po prostu wygrać.
Ale ja, mnie to nie interesuje.
Aha.
Mówię ci, nie reklamuj nic kurwa takiego u mnie na kanale.
No to nie ma. To nie ma konkursu jednak, sorry.
Będziesz se sam kurwa wieszał zaraz skarpetki.
Co ty jesteś taka naburmuszona?
No bo ci trzy razy kurwa krzyczę, żebyś tego nie robił.
Ale co to ja chciałem zrobić? Chciałem y, konkurs, y, żeby twoi widzowie też mogli y, mieć y, nóż, a ty co? Już, kurwa, nic nie można, nic nie można. Szukam tych modów do Wiedźmina, se tutorial kurwa będę oglądać albo poskroluję. Ja pierdolę, nic nie można w tym domu, nic.